Poseł, mi brakuje walki o równość praw mężczyzn wobec praw kobiet. Zdecydowanie tego, tym się pani Kotula nie zajmuje, a powinna, bo przecież mężczyźni są na wielu poziomach,
Znaczy równo, rów, znaczy
Dyskryminowani są, tak.
na wielu poziomach prawnie są
jedna rzecz,
Że nam się robić rzeczy
dyskryminowani.
równość jest dla wszystkich.
straszne.
Ale chyba nie dla mężczyzn.
I pełna zgoda.
Mamy różny wiek emerytalny, pani minister nie jest tym zainteresowana. Mamy alienację rodzicielską, olbrzymi problem dla masy mężczyzn, pani minister nie jest tym zainteresowana. Mamy wybitnie dyskryminujące sądy rodzinne względem mężczyzn, pani minister również nie jest tym zainteresowana, jest tylko zainteresowana aborcją oraz związkami partnerskimi. I w sumie jedyna rzecz, która o tej niepotrzebnej kompletnie minister, ona chyba ma ministerstwo czy nie ma, nie
Nie ma.
Nie ma.
wiem, na szczęście, że nie ma, że nie ma takiego ministerstwa, jest to, że poza wygadywaniem stekiem bzdur i rzeczy kompletnie absurdalnych, nic jej się nie udało zrobić. To jest jedyna dobra rzecz, którą można o niej powiedzieć. Nic nie udało jej się zrobić. Na szczęście.
Zupełnie niepotrzebne ministerstwo. Nie ma żadnej...
Które nie jest ministerstwem, uspokój się.
Które, które, nie, które jest, nie jest ministerstwem. E, znaczy równość gwarantuje konstytucja.